Jedną z nowości w naszej ofercie są dresy. Są to dresy wykonane z polaru, zarówno dla dziewczynek, jak i dla chłopców. Różnią się one nieco modelami i wzornictwem, natomiast przede wszystkim tutaj dominuje kolorystyka. W przypadku dziewczyn są to kolory różowe, jak te bluzy na przykład. Jeżeli chodzi natomiast o chłopców, są to kolory bardziej męskie, pomarańczowy, granat bądź szary, tak jak te bluzy. Myślę, że bardzo ciekawą propozycją, zwłaszcza dla dziewczyn, są bluzy wykonane z polaru, który ma taki bardzo miśkowaty, miły materiał. Są bardzo ciepłe, miłe. Myślę, że też występują także w kilku kolorach, bo jest też pudrowy róż, granatowy. Myślę, że to propozycja, która trafi do wielu osób. Natomiast jeżeli chodzi o chłopców, to i dziewczynki, mamy też do dyspozycji bardzo ciekawe bluzy dwustronne. Jedna ze stron tych bluz również pokryta jest polarowym misiem, natomiast druga to zwykły, gładki, klasyczny polar. Także mamy w cenie 119 zł jedną bluzę w dwóch opcjach. Dla chłopców te bluzy różnią się nieco materiałem, zwłaszcza jeżeli chodzi o tą wewnętrzną część. Jest to taki kożuszek delikatny, też wykonany z polaru, natomiast tak jak wspomniałem, część zewnętrzna jest właśnie wykonana z gładkiego polaru i tu też kolorystyka jest bardziej męska, czyli niebieski, granat, szary. I myślę, że te dresy są też świetną bazą do tego, aby dołożyć do nich nasze bawełniane koszulki. Są to koszulki wykonane, tak jak wspomniałem, z bawełny, także jakościowo są naprawdę dobre. Dodatkowo są wzbogacone bardzo atrakcyjnymi printami. Tutaj mamy akurat myszkę Miki, występują również postaci z Kaczora Donalda. Kolorów jest bardzo dużo, natomiast jeżeli chodzi o chłopców, możemy zaproponować koszulki z Simpsonami, ewentualnie z postaciami z Avengersów, czyli Iron Manem. Tak jak wspomniałem, wszystkie koszulki mają długi rękaw, tak więc myślę, że to jest bardzo ważna cecha teraz na zimę. Dodatkowo, tak jak wspomniałem, już są wykonane z bawełny, z nadrukami nic się nie dzieje, więc myślę, że jest to atrakcyjna oferta, zwłaszcza że występują już w cenie od 39 zł.